Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie, ja, czyli Michał Janicki i w imieniu Adama Dzieciniaka na spotkanie ósmego marca o godzinie osiemnastej. Zapraszam wszystkie panie z przyległościami, to znaczy z osobami towarzyszącymi, do Międzynarodowego Domu Kultury w Międzyzdrojach. Tam odbędzie się taki, o godzinie osiemnastej, powtarzam jeszcze raz, odbędzie się taki program rozrywkowy, poetycki z, z piosenką i monologiem w wykonaniu wyżej wymienionych, dedykowanych specjalnie paniom tego wyjątkowego dnia. ósmego marca o godzinie osiemnastej, Dom Kultury w Międzyzdrojach. Zapraszam serdecznie.